Lato, pora na to, żeby się ruszać. My też ruszyliśmy się z komentarzem i zapraszam do takiego magicznego warszawsko-krakowskiego miejsca. Dzisiaj miejsce nietypowe, bo kawiarnia, miejsce publiczne, stąd e, inny dźwięk, bo mamy w tle gwar, lekką muzykę, rozmowy, ekspres do kawy, ale to jest wszystko to, co lubię. Atmosfera kawiarni, atmosfera krakowska, choć tym razem jestem w bardzo uroczym. Dzieje się przypadkowo, że każdy spotkany człowiek jest jakąś próbą, jest jakimś momentem, w którym powinniśmy się skupić, przemyśleć, zrozumieć. Człowiek może być znakiem. Lato, pora na to, żeby się ruszać. My też ruszyliśmy się z komentarzem i zapraszam do takiego magicznego warszawsko-krakowskiego miejsca. Dzisiaj miejsce nietypowe, bo kawiarnia, miejsce publiczne, stąd e, inny dźwięk, bo mamy w tle gwar, lekką muzykę, rozmowy, ekspres do kawy, ale to jest wszystko to, co lubię. Czyli atmosfera kawiarni, atmosfera krakowska, choć tym razem jestem w bardzo uroczym miejscu związanym z